Drodzy szóstoklasiści, dzisiejszą lekcję rozpoczynamy w drodze do szkoły. Ja idę do szkoły, bo coś muszę załatwić, bynajmniej nie żeby uczyć, ale idąc chcę wam powiedzieć, o czym dzisiaj będziemy mówili. Będziemy mówili o najważniejszej wiadomości w dziejach świata. Dlaczego stąd? Gdzieś tutaj są wasze bloki, wasze osiedla, o, chociażby jak się tak ustawię. Słuchajcie, świat pełen jest różnych informacji, różnych wiadomości, ważnych, mniej ważnych, czasami bardzo mało ważnych i totalnie nieistotnych. Czasami to aż o, w głowie się może zakręcić od tego natłoku najróżniejszych informacji, newsów i wiadomości. Dzisiaj o dobrej wiadomości, o dobrej nowinie, o najlepszej wiadomości i najlepszej informacji, jaka mogła się przydarzyć światu. Dlatego ja, idąc do szkoły, w której pewnie pusto i was nie ma, bo wy w waszych domach, zapraszam was na dzisiejszą zdalną katechezę.
Wstęp był w drodze do szkoły, a teraz już ruszamy z naszą lekcją, więc zanim jej dokładny temat, to zaczynamy od modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serce i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Ruszamy. Temat dzisiejszej lekcji, o którym już wspominałem tam na dworze w drodze do szkoły. Lekcja numer piętnasta. Lekcja numer piętnaście. Ewangelia, myślnik, wiadomość, na którą wszyscy czekają. Ewangelia, wiadomość, na którą wszyscy czekają. Moi drodzy, czekamy czasami na bardzo różne wiadomości. Czasami leży nam telefon gdzieś na biurku i może czekamy na jakąś wiadomość od kolegi, koleżanki, od mamy i tylko zaglądamy, czy czasem nie ma ikonki, że nadszedł es em es z jakąś wiadomością. Na różne wiadomości czekamy. Czasami są to wiadomości bardzo radosne, których oczekujemy. Czasami czekamy na jakąś wiadomość w jakimś lęku, w jakiejś obawie, bo obawiamy się tego, jaka to będzie wiadomość. Nie wiem, kiedy wiecie, że pani z matematyki ma oddawać sprawdziany na lekcji, to też oczekujecie na wiadomość. Jaka to będzie wiadomość, czy pozytywna, radosna, czy też raczej bardziej smutna. I kiedy dowiadujecie się, że jest piątka, no to jest radość, a jeżeli jest na odwrót, no to tej radości jest mniej. Na różne wiadomości czekamy i różne wiadomości do nas docierają. Ja dzisiaj będę wam chciał powiedzieć tylko o dobrych wiadomościach, bo tylko takie dobre wiadomości są w Ewangelii.
Moi drodzy, Pismo Święte, o którym nieraz mówimy sobie na lekcjach, składa się, jak dobrze wiecie, te dwa główne podziały na dwie główne części. Stary i Nowy Testament. Stary Testament, mówiliśmy chyba o tym we wrześniu, kiedy mówiliśmy o stworzeniu świata, Księga Rodzaju, czyli biblijny opis stworzenia świata. Stary Testament, który kończy się, a właściwie zaczyna się Nowy Testament w momencie narodzenia Pana Jezusa. I właśnie, moi drodzy, Ewangelia yy, mówi nam o życiu i nauczaniu Jezusa. Yy, nie jest, yy, nie wiem, opisem, jak Pan Jezus wyglądał, tak jak chociażby nam pisze w naszej książce, a więc nie chodzi tam o to, jak Pan Jezus dokładnie wyglądał, yy, ale chodzi o przekazanie tej przede wszystkim, bo Ewangelia oznacza dobrą nowinę, a więc dobrą wiadomość. A więc przede wszystkim chodzi tam o przekazanie tego, że oto Bóg chciał stać się jednym z nas. Stał się, chcie, chciał stać się Bogiem z nami. Tak bardzo nas ukochał, że przyszedł na ziemię, stając się człowiekiem, zamieszkał pośród nas, by najmocniej jak tylko mógł okazać nam swoją miłość. A więc Ewangelia oznacza dobrą nowinę, dobrą wiadomość o obecności Pana Boga w świecie. O tym, że Jezus Chrystus, Syn Boży, stał się człowiekiem, zamieszkał pośród nas. Dobra nowina o tym, że Jezus żył jako Bóg człowiek pośród nas, teraz żyje dalej. Żył, uzdrawiał chorych, leczył, wskrzeszał zmarłych, dokonywał cudów, nauczał, pochylał się nad biednymi ludźmi, uczył nas przede wszystkim tego, jak mamy żyć i dawał tego przykład. A więc Ewangelia, będąca zapisem życia i nauczania Pana Jezusa, pokazuje nam, jak my mamy żyć jako ludzie, chcąc naśladować Pana Jezusa, chcąc naśladować Go w miłości, w dobroci, chcąc naśladować Go w tym, jak zauważał każdego człowieka, nikogo nie pomijając, jak bardzo zależało Mu na każdym człowieku. Do, dobra nowina, Ewangelia, to zapis tego, czego Pan Jezus nas uczy, uczając, ucząc nas, że mamy sobie wybaczać, że mamy stronić od grzechu, że mamy nawzajem się szanować, że mamy nawzajem sobie dla siebie być życzliwi. Jezus, który wskazywał nam swego Ojca, uczył nas wiary, uczył nas nadziei, uczył nas tego, że nawet w najtrudniejszych doświadczeniach, w największych troskach i zmartwieniach jest dla nas nadzieja. A więc Ewangelia, dobra wiadomość, dobra nowina.
Moi drodzy, jak nam pisze w książce, możecie sobie przeczytać tutaj w tym miejscu, słowo Ewangelia pochodzi z języka greckiego i oznacza właśnie to, co wam mówię od samego początku, czyli dobrą nowinę, dobrą wiadomość. Ewangelia jest jedna, bo to jest jedna dobra nowina o życiu i nauczaniu Pana Jezusa, Jego narodzeniu, o Jego życiu, o Jego śmierci i Jego zmartwychwstaniu. Została zapisana przez czterech ewangelistów. I teraz sobie o nich co nieco powiemy. Tak więc jedna Ewangelia, jedna dobra nowina o Panu Jezusie zapisana przez czterech ewangelistów. W takiej kolejności, w jakiej są zapisane Ewangelie według Mateusza, Marka, Łukasza i Jana. I teraz popatrzcie sobie do książek tutaj w tym miejscu. Każdy z tych ewangelistów ma jakby swój taki symbol. Te symbole są tutaj rozrysowane na tym zdjęciu, które widzicie. I teraz uwaga. Symbolem świętego Mateusza, pierwszego ewangelisty, jest uskrzydlona postać człowieka. Rozpoczyna on swoją Ewangelię od ziemskiego, czyli ludzkiego rodowodu Jezusa, podając imiona wszystkich jego przodków, więc pokazuje te ziemskie korzenie Pana Jezusa, ewangelista Mateusz. Symbol świętego Marka to skrzydlaty lew. Czytamy dalej. Marek na początku swojej Ewangelii opisał działalność Jana Chrzciciela, który głosił przyjście oczekiwanego Mesjasza, a żył na pustyni, będącej siedliskiem lwów. Dalej. Symbolem świętego Łukasza, czyli trzeciego ewangelisty, jest skrzydlaty wół. Łukasz rozpoczyna swoją Ewangelię od zapowiedzi narodzenia Jana Chrzciciela, którą otrzymał jego ojciec Zachariasz, gdy jako kapłan pełnił służbę w świątyni. A w świątyni składano Bogu ofiary z wołów i owiec, a wół jest także znakiem kapłańskiej ofiary Starego Testamentu. I ostatni ewangelista, ewangelista Jan, jego symbolem jest orzeł, jak czytamy w naszej książce. Ewangelia Jana przewyższa treścią pozostałe. Tak jak orzeł wzbija się wysoko i patrzy w słońce, tak Jan w swojej Ewangelii wznosi się ponad ziemską codzienność i zgłębia prawdy Boże. Bo Ewangelia świętego Jana jakby jest taka najbardziej duchowa. Co to znaczy? Najwięcej jest w niej właśnie o miłości, najwięcej jest w niej nie tyle o ziemskich wydarzeniach, co właśnie o tych prawdach najistotniejszych.
Czyli raz jeszcze, jedna Ewangelia, jedna dobra nowina o życiu Pana Jezusa zapisana przez czterech różnych ewangelistów. No to teraz mały przerywnik w informacjach i wiadomościach. Proponuję, słuchajcie, małe zawody. Kto pierwszy rozwiąże pierwsze i drugie ćwiczenie na stronie trzydziestej drugiej, czyli ćwiczenia, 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 lekcja numer piętnaście, strona trzydziesta druga. Otwórzcie sobie ćwiczenia, ja również mam je otwarte, długopis gotowy. Zabieramy się, słuchajcie, za pierwsze i drugie ćwiczenie. Jestem ciekaw, kto z nas zrobi to pierwszy. Wy nie podpatrujcie do mnie. Ja nie będę podpatrował do was. Oczywiście można się domyślać. Ciekawe, jak wam idzie. I ćwiczenie drugie. Ćwiczenie drugie, pierwsze litery tych rzeczy tutaj. Ja mam gotowe. Ciekawe, czy wy również. Podejrzewam, że tak, alboście ode mnie podpatrywali. Pierwsze ćwiczenie, zdanie, które wyszło. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Te słowa zapisano, słowa Pisma Świętego, słowa Ewangelii przede wszystkim, dobrej nowiny, zapisano, abyśmy wierzyli, że Jezus jest Panem, że Jezus jest Mesjaszem, Zbawicielem, że jest Bogiem z nami, Bogiem bliskim nam wszystkim. No i drugie ćwiczenie wyszła, wyszły nam dwa wyrazy, czyli dobra nowina. Dobra nowina. Moi drodzy, jak czytamy w naszej książce, to tutaj na pięćdziesiątej piątej stronie, Ewangelia jest aktualna w każdym czasie i miejscu. Jest, uwaga, ponadczasowa. Więc to nie jest zapis jakichś informacji, zdarzeń, słów Pana Jezusa sprzed dwóch tysięcy lat i my sobie tak tylko to czytamy, żeby wiedzieć, co tam było dwa tysiące lat temu. Nie. To jest jakby Jeżeli dzisiaj czytam Ewangelię i spróbujmy sobie to mocno spróbować, jakoś tak zapamiętać, mocno mi na tym zależy, kiedy dzisiaj czytam Ewangelię, kiedy dzisiaj sło- czytam słowa Pana Jezusa, te, które zostały zapisane, które On wypowiedział dwa tysiące lat temu, to co znaczy, że to jest ciągle aktualne? To znaczy, że Pan Jezus jakby nieustannie te słowa chce wypowiadać. Mówimy, słuchajcie, że Słowo Boże jest żywe. Co to znaczy? Żywe, czyli żyje jakby dalej. Bóg ciągle chce do nas mówić. Słowa Pana Jezusa, która nas zaprasza do nawrócenia, do przemiany, do miłości, do wiary, do bycia dobrymi, do zerwania z grzechem. Te słowa Pan Jezus ciągle, nieustannie, jeśli tylko wsłuchujemy się w Ewangelię, Pan Jezus ciągle te słowa mówi do nas. Dlatego, moi drodzy, i ja wam mogę powiedzieć, że jestem tego w pełni dowodem i mogę zaświadczyć, że to działa, że to jest prawda, słuchajcie, że czytając Pismo Święte, a szczególnie Ewangelię, słowa Jezusa, przede wszystkim bardziej się Pana Jezusa poznaje. A tylko poznając Go, Jego dobroć, Jego miłość, to, że jest Panem i Bogiem, że jest źródłem nadziei i wiary, tylko poznając Go, mogę w Niego chcieć bardziej i mocniej wierzyć. Mogę zachwycić się tym, jak, jak On był dobry i jak bardzo chcę Go też naśladować. I moi drodzy, druga sprawa. Czytając Ewangelię, wsłuchując się w te wszystkie słowa Pana Jezusa, my sami, jeżeli to jest szczere, sami stajemy się lepsi. Sami, jeżeli z kimś się pokłócę, a pozwalam, żeby Ewangelia mówiła do mnie, czyli ta dobra nowina mogła być kierowana do mnie nieustannie, to ja chcę się pogodzić z tym człowiekiem, z którym się pogodziłem. Jeżeli nagrzeszyłem, zrobiłem coś złego, to chcę się nawrócić, czyli chcę się zmienić, czyli Słowo Boże dalej działa w naszym życiu, zmieniając nas, kształtując, czyniąc nas lepszymi ludźmi. Wiele też słów Ewangelii, słów Pana Jezusa, to są słowa, które podtrzymują nam, nas na duchu, dają nam nadzieję, kiedy coś nie wychodzi, kiedy my jesteśmy może załamani, te słowa sprawiają, słuchajcie, że wierzymy, że może jednak będzie dobrze, może jednak odmieni się to, co dzisiaj jest trudne i złe. I taki chociażby przykład, słuchajcie, mamy tutaj, o, chyba widać, bo słońca dużo, a chyba zbyt jasną kamerę nastawiłem. Taka forma a la es em esu na tym telefonie, strona pięćdziesiąta szósta. Słowa Jezusa, który mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Czy zobaczcie, Skoro wierzę, że to słowo jest żywe, to czytając je, wierzę, że sam Pan Jezus chce dzisiaj mówić do mnie. Przyjdź, przyjdź do mnie, mówi Pan Jezus. Ty, który masz problemy, zmartwienia, kiedy jest ci ciężko, przyjdź, a ja cię pokrzepię, czyli ja ci umocnię, ja ci dodam sił, ja ci przywrócę wiarę w to, że może być lepiej, chociaż dzisiaj ci się może wydawać, że z jakiegoś powodu, jakiegoś względu jest całkowicie beznadziejnie. Potrzebujemy, słuchajcie, takiej dobrej nowiny. Zobaczcie, dzisiaj, kiedy tak wiele różnych jakichś zmartwień, kiedy gdzie byście nie włączyli, nie wiem, telewizji, słuchali w internecie, to tak wiele jest narzekania. No bo faktycznie jest wiele problemów. Dzisiaj świat staje przed wieloma problemami, zmartwieniami, słuchajcie. I potrzeba nam tej dobrej nowiny. Potrzeba nam nieustannego przypominania sobie, że człowiek nie jest sam, że jest nadzieja, że Pan Bóg przyszedł do nas jako Jezus Chrystus i od tego to chce być Bogiem z nami. Chce być Bogiem bliskim każdemu człowiekowi. Trzeba nam nieustannego przypominania sobie słów Pana Jezusa, który mówi: przyjdź do mnie, kiedy jest ci ciężko. Pana Jezusa, który jest naszą drogą, miłością. Przypominania o tym, że Bóg jest miłością, że Bóg jest dobry, że zawsze chce naszego dobra, choć czasami w tym świecie, tu na ziemi dzieją się rzeczy, które są dla nas problemem, zmartwieniem. Bóg nam nieustannie przypomina: ja jestem przy Tobie, będę czuwał przy Tobie, nigdy Cię nie zostawię, nigdy Cię nie opuszczę. Dlatego, moi drodzy, warto czytać Pismo Święte. Warto pozwolić, by Pan Bóg mógł do nas jak najczęściej mówić. Warto przede wszystkim czytać jak najczęściej Ewangelię, poznawać Pana Jezusa, słuchajcie. Yy... On nieustannie chce do nas mówić. Jako zadanie domowe proponuję ćwiczenie trzecie, słuchajcie. To są te symbole czterech ewangelistów. Tu macie polecenie do tego ćwiczenia, zróbcie je. Kto tylko chce, oczywiście zdjęcie wysyłacie mi na adres mailowy. Zachęcam Was jeszcze do tego, by na koniec, kiedy już będziemy kończyli po naszej modlitwie, która już za chwilę wyświetlą się tutaj dwie ikonki po jednej i drugiej stronie. Jedno to zaproszenie na zdalne roraty, o których już Wam mówiłem na wcześniejszej lekcji. Druga to piosenka. Piosenka mówiąca, jakby prosząca: Panie Boże, mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie nieustannie w swoim słowie, w słowach Ewangelii.
Więc kierujmy jak najczęściej też te słowa do Pana Boga, że mów do mnie, mów do mnie, kiedy jest mi smutno, aby mnie pokrzepić, umocnić, dodać mi nadziei. Słuchajcie, ostatni raz, jeszcze raz tak bardzo mocno i na to daję wam gwarancję, sam tego bardzo mocno w swoim życiu doświadczam, jak wspaniale jest pozwolić Panu Bogu mówić do nas, jak bardzo poznawanie Pana Jezusa sprawia, że chce się Go naśladować, że chce się być lepszym człowiekiem, że chce się przezwyciężać swoją pychę, swój egoizm. Jeżeli tylko pozwolimy, żeby Pan Jezus mówił do nas przez swoją Ewangelię, dobrą nowinę, to mniej będzie marudzenia, narzekania, a więcej dobra będziemy w stanie w naszym życiu i w tym świecie dostrzec. A myślę, że nie chcecie być, drodzy uczniowie, ludźmi, którzy tylko narzekają, marudzą i wszędzie widzą zło i nieustannie problemy. Więc pozwolić jak najczęściej, by ta dobra wiadomość, dobra nowina o Panu Bogu, który jest przy nas, była jak najczęściej słyszana przez nasze uszy, przez nasze serca. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą lekcję. No to modlitwa na koniec. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziękuję Wam bardzo i tak jak mówiłem, przypominam, teraz już chyba je widzicie po obu stronach dwie ikonki z tą piosenką, o której mówiłem, i z zaproszeniem na nasze zdalne reraty. Pozdrawiam Was i do zobaczenia na kolejnej lekcji.